Siemanko! Dziś, y, teraz mamy taki filmik, nagrywamy sobie. I to jest jakby dzisiejszy filmik dla odmiany. Zamiast w Township zagramy w Paper kropka i o dwa. I się nie dziwcie, że jest czwarty ekran, bo y, teraz już mamy mojego ślimaczka i będziemy nim sobie grali. Więc o.
Oho.
I będziemy robić... A, zginął sam. Dobra. Jest ten trzecie miejsce mam. Każdy na podium ma trzy procent. O ty. Dobra. Pomęczymy się trochę. Będzie dużo reklam, więc będzie dużo wychodzenia i wchodzenia. To był początek. Teraz gramy tak, że... Jeju, to jest najgorzej zrespić się w takim za... zaludnionym tym. Wokół są gracze. O, zdążę? Jest, zdążyłem! Super. To nie ma żadnych dziwi. No nie, no zacięło się. Ale fart. Zacięło się mi. <laughs> Eee. Ty co? Od razu naprzeciwko był kolejny. Ale fart! Ej, fart! To się zależy do ym, fartownych. Esa. Pierwsze miejsce w ogóle mam. Ui. Jakaś świnka? Co to jest? Idę tutaj jako ślimak król. Tutaj. Więc gramy. Uwaga, mamy tutaj kolejnego ziomala.
Idź pod.
Ui. <laughs> Ale ten, to był podwójny ten.
Ja na pierwszym miejscu.
No, już dawno. Teraz dawaj tego ziomala. Dobra, dam mu spokój święty. Po co? O ty. <laughs>
Ale dobrze grasz. Jesteś na razie najlepszy. I tu Franek też.
No jest też, towarzysz mój. Przy filmikach jak... O, o, i nie ma. Czemu nie ma? O, ktoś kolejny się pojawił. Ale, ale to było ładne.
O!
Ale to było ładne! Nie no, to też było ładne, jak nie wiem.
No, taka sama gra reklamuje. Dobra, nieważne. Dobra, więc ja jestem. <laughs> Co za ślad zrobiłem? Dobra, więc go trochę pogrubmy, żeby nie, żeby nie stracić. O, ui, esa, esa.
Osa, esa.
Dobra, dwadzieścia. O, niech to. Okej, jest dobrze. Jest tutaj cała mapa dla mnie, więc... O nie, tam jest gość. Tam jest gość. Ja znowu muszę wejść, bo... Bo nigdy... W ogóle to jest bardzo, bardzo rzadkie, żeby... Proszę. Halo? O nie, zresetowało mi się to.
Oh no.
To teraz sobie zagrajmy w Township. Powróćmy do naszej fajnej gierki, którą codziennie widzicie na moim kanale. I zanim to się załaduje. W ogóle tam posadziłem dużo rzeczy. Posadziłem moje pierwsze kakao. Posadziłem moje pierwsze kakao i, i w ogóle... I w ogóle bardzo dużo rzeczy posadziłem. Na wszystkich polach coś jest. Nie wierzę w to, co właśnie zrobiłem. To się nie nagrało. Ja cię kręcę. No. No dobra, jakby co, to ja ci wam pokażę. Byłem na dwudziestym miejscu. Kopałem tutaj i z dynamita mi wyleciało tutaj jedno złoto i jedno srebro. Zebrałem bardzo dużo marchewek miałem. Bardzo tutaj dużo. Zebrałem je wszystkie. Tutaj miałem dużo trzciny cukrowej. Tutaj nie pokazałem wam, kakao rośnie za pięć godzin. Posadziłem tutaj marchewki i tutaj na tym miejscu była bawełna, dużo tych cukrów trzcinowych, tych. O właśnie, przesadziłem tutaj uniwersytet, a tutaj y, piłkę nożną. I robię teraz karmę dla baranków i... Ach, się kręcę troszkę. I zrobiłem tutaj, tu było, tutaj był syrop, tak? I tutaj wsadziłem masło. I, i wyjąłem stąd masło i seryk i coś takiego wsadziłem tu.
Dzień dobry. To znaczy no, jest fajnie, bo, bo sobie gram z moim bratem i poczekajcie. Dobra, to w sumie to jest druga część, więc, więc ja sobie gram z Franiem w miasto moje.
To mówisz, że Asia to tam gdzieś podeszła.
No i jakby dokończamy filmik. Nie? Więc zbieramy sobie tutaj kakao i wszystko. Mam tyle marchewek, trzydzieści idealnie. Starczyło, więc wysyłam od razu paczuszkę. O, odbieramy najlepszym, od najlepszych miast pieniądze, moich ulubionych.
Antek.
I a no, gram jeszcze sobie z Franiem, nie? I wysyłam mu właśnie, on jest tym Fibanowym i ja mu wysyłam właśnie prezent. No tego policji. Okej. Czyli tym dwóm nie robię
A gdzie jest prezent?
w mieście. O, i jeszcze odbieram tych. O, popcorny muszę zrobić.
No widzę tutaj.
No, ale fajnie. Cicho. No i super, tak to ja się mogę bawić. Spadłem o dwa miejsca, na dwudzieste miejsce, drugie miejsce mam. Jak widać. Mm. Mam trzynaście tysięcy. Czyli zaraz będzie...
Nie jestem gracz Antek.
Czyli zaraz będzie mnie stać na nowy pociąg. To ja dobra, to ja wrzucam te dwa cukierki. Te cukr. No i odbieram wszystkie rzeczy, które zrobiłem. Mm. Zobaczcie. Mogę to sobie zrobić. No dobra. Dwie minuty.
No, a odezwie się nie odezwie.
No dobra, no to skąd ja mogę te... Nie, najlepiej wziąć kilofy, nie?
A ja dorosły byłem.
Znikąd nie lepiej wziąć kilofów niż stąd, nie?
Tak, no.
Stąd najlepiej na świecie się.
No i co, nic.
Tutaj można wszystko. W tym klubie polecam wam ekstremalnie klub Boel...
Teraz już. No ja się wyjadać. A co takie u ciebie muszą igraszki, no to takie role, no to bez sensu.
Boengisland. Więc dobra.
No.
Ale kiedy jeszcze? A, że no, tak sobie tak.
A dobra. Muszę zrobić kanapki. Dwa nawet. I burgera w sumie też. Więc dobra. Potrzebuję cukru tego, nie? Ostatnio posadziłem dużo tej trzciny cukrowej. Dobra, pizza. To. I rysy w ogóle takie. <laughs> Za siedemset pięćdziesiąt. A, pizza, no tak.
Znaczy, no tak, no tak, że tak,
O, super. Mam pizzę, super.
no załatanie, że, że no,
Cieszę się. Jeszcze to potrzebuję, ale nie mam cukru oczywiście.
no, że tylko kasa i kasa się liczy i tyle.
I... A, dobra. I nie mam marchewek. Tyle marchewek miałam. Ja cię.
Nie, to jest, czy nie?
Sadzę znowu. Dobra, to ja robię y, takie zadania, które powinienem robić.
Okej.
Czyli sadzę trzy pomidory. Robię to, płaszcz ten. Ale nie mam tego jak zwykle, więc...
No ale patrz, próbowałem przeweźmiesz wtedy w listopadzie.
No nie mam.
Antoś, ty to nagrywasz, czy nie?
Tak.
Wszystko jest.
Dobra.
Bo nie mamy jak rozmawiać.
A, no to papa.
No.
To już yy, zobaczymy.
No.
O, mogę to zrobić, więc już w sumie nara.